Siemano. No i kolejny odcinek z metra. I tu już, kurde, pułapeczki na nas czekają. Trzeba będzie to rozbroić tu.
How's your family?
A ty kurde.
Yours? I don't know.
Ojej, oj.
Haven't seen them for weeks. And now we're stuck here.
Smutno, ale gdzie jest ten drugi?
Yeah. Who needs all that?
Uh-huh. And who is gonna feed your children, huh? Sturmbannführer, perhaps?
Git. Chyba się nikt nie zorientował. Dobra, co wy macie, chłopaki? <clears throat> Amunicję, świetnie. O kurde. Można zgasić elegancko. Dobra, tego mogę użyć, to jest alarm. Lepiej tego nie robić. <clears throat> Dobra, jest dziennik. <clears throat> Wszyscy jesteśmy okryci nieprzeniknionym pancerzem, nawet po zdjęciu kurtki, nawet po rozebraniu się do naga. Wciąż mamy na sobie zbroję okrywającą nas od stóp do głów. Boimy się otworzyć na innych, okazać uczucia, boimy się, że ktoś <clears throat> pojmie nasze myśli. Ukrywamy twarz pod maską gazową, ale pod nią kryje się jeszcze kolejna maska. Ulman. Ten niepoprawny optymista, żartowniś i lekkoduch. <clears throat> Jego prawdziwą twarz ujrzałem tylko raz, gdy zginął jego przyjaciel. Zobaczyłem, jaki jest śmiertelnie zmęczony, zdesperowany. Przez jakąś sekundę chwili później pancerz był znów na miejscu, a on był sobą, zabawnym i wyluzowanym gościem. Nie próbowałem więcej go nakłonić, by się otworzył. Tak się nie robi tutaj w metrze. Ja w każdym razie na pewno nie zrobię tego przed nikim. Czyli co, ty nie chcesz się Artiom otwierać? Dobra. <clears throat> Tu, gdzie są pułapki? Nie ma. Ale gdzieś tu na bank będą. Ja nie mogę tej amunicji? Mam pewnie. Full.
I can't take this shit, man.
Kurwa, no. To alarm. Ja pierdzielę.
Byłem przekonany, że mi się uda. Może ktoś tam za rogiem stoi. <clears throat>
Attention! We got company!
Attention. Czy jak tędy przejdę, to po prostu tak okrążenie zrobię? Czy nie? Nie, to jest inna droga.
How's the generator working?
Okay, as long as no one touches it. That...
Hey, looks like there's...
Alarm! Weapons at the ready!
O kurde.
Alarm! The Reds are coming!
Here!
Dobra. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś tutaj gada. Ty, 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 ry, ry, ry. <clears throat> Dobra, czyli rozumiem, że ja tędy sobie mogę... A nie, teraz tutaj zejdę na dół, mi się wydaje. Czy nie? Dobra, ja tą drugą ścieżkę sobie jeszcze sprawdzę. No tamtych dwóch leżało. Oni pewnie jakąś amunicję mają. <clears throat> Nawet może nie mówić o amunicji walutowej, ale... Kurde, jakie to jest rozległe. Ja nie wiem, która ścieżka jest prawidłowa. Teraz. No i elegancka amunicja jest.
How about here?
Czekaj, to jest... A, to jest to samo miejsce. Tylko że ja wtedy stąd chyba wyszedłem. To jest... Nie, dupa. To nie jest to samo miejsce. Czyli rozumiem, że to są co dwie drogi?
Hell is he hiding?
Oni gdzieś tutaj pode mną łażą. Ty, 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 ry, ry, ry. Ty masz co, <clears throat> rewolwer? Ty strzelałeś w ścianę? Mordo, kurde. Ogarnij się.
We're taking casualties!
Cicho. Dobra. Chyba wszyscy. Tak mi się coś wydaje. Amunicja, elegancio, ładuj. <clears throat> Jest trochę zapasu. Od was już nic nie wezmę. Szkoda. A wy? A, ty tu chyba trochę dłużej już leżysz. Tu amunicja walutowa i kurde, elegancko, teraz będzie się można strzelać. <clears throat> Dawajcie wszystko, co macie, a wy już nie żyliście. Dobra. Ile mam amunicji? 31 i 77 w zapasie. Czyli rozumiem, że ja chyba na górę muszę iść. Chyba. <clears throat> A tu będzie coś ciekawego?
Czy ja tędy mam iść? O kurwa. O matko. <clears throat> Ale mi się kichnęło, ja pierdzielę. Co tu jest? A to jest chyba to drugie miejsce, w którym się strzelałem. Dobra, czyli dało się tu dojść, tu i tu. Chyba nie, to... Kurwa, to jest to samo miejsce. O, to są te drzwi. Kurde, ja <clears throat> rondo zrobiłem, ale czekaj, tu jeszcze jedno miejsce było. No w sumie odpal to. Bo ja poszedłem tędy, a jeszcze można było iść tędy. Daj no mapę. Znaczy mapę, zapalniczkę akurat. Żeby nas <clears throat> pająki nie spowalniały. To tu już musisz mieć maskę? Dobra. Załóż sobie, załóż. Ale tu jakiś kurwa demon się odzywał. Albo coś w tym guście. Chyba nawet nie przeżył. No filterek. Bardzo fajnie, ale kluczyk mam, kurde, jakiś save by się można było znaleźć. Ktoś tu gada? Czy ja tu mogę już zdjąć maskę?
So I will come and say,
Ej, tu gadałem z nim.
I hear,
I co, tu byli przeciwnicy
I.
i nic? I on sobie tak tutaj ze mną gadał, kurde, nie słyszeli go? A on sam tu siedzi. Okej, z ukrycia 15 wrogów. Nie było to zbyt ciężkie do zrobienia, ale okej. Tu jest latarka, to ma zmylić kogoś, czy? Pewnie tak.
You ever hear the stories about Metro 2 and the Invisible Watchers? No. You've heard of Ragnarok, the last battle of the gods? Well, Metro 2 is the place where the gods of the...
What the hell was that?
Jeszcze ktoś tu żyje. Jeszcze?
Kurde. Jaka cisza. Elegancko, dobra. Gdzieś tu mi amunicja wskoczyła? Mogłem O, dobra, jest. Git. Okej, czy ja tu się miałem dostać po prostu, czy niekoniecznie dawać amunicję? Jaką macie? Ty też. A i od ciebie może coś bym wziął. Kurde. Dobra, elegancko. 109 w zapasie. Ja pierdzielę. No jedź, teraz to ja bogaty. O kurde, gdzie ja mam pójść? W dół? Tak na czerwono świeci, kurde, jakby mi sugerowało, że tam. <clears throat> Dobra, ale czekaj, bo tu jeszcze kilka pomieszczeń chyba było do możliwości sprawdzenia sobie. Chyba że ja tędy będę musiał przejść i zaraz będzie jakieś czytywanie. Czyli tędy i tędy chyba bym doszedł w to samo miejsce. To jest, dobra. A tu coś macie? Pistolet na kulki. Czekaj, jakie ja mam bronię? Mam kałasza, mam strzelbę i mam pistolet na kulki. On jest nabity? Jest nabity chyba. Dobra. Teraz to jest tam nawalony. Okej, czy ja mam zejść chyba na dół? Tak, tu jest zagrodzone. F była latarka. No i dobra, i co to? A tutaj, kurwa, tutaj przecież byłem. A tu jak wejdę? Jest tu coś ciekawego? No tu mogę wejść. Ale tu też byłem, kurde, zgubiłem się. A, widzisz. Nie byłem. Czekaj, jak się wrócę i ten drugi korytarz sprawdzę. Czyli ten. O, tutaj ktoś gada jeszcze. Tu kogoś jeszcze mamy do zbesztania. Coś... Dobra, coś mi się wydaje, że ja tędy będę musiał iść.
Okej. Dobra, czy ja mogę tu zejść na dół? A później sobie tu wrócić? Chyba tak, dobra. Więc warto sobie... Czekaj, gdzieś tu twój karabin tu leżał. Uuu, co to jest? Ciekawy, ciekawy. Może kiedyś, może kiedyś. Dobra. Ej, dobra, ciebie tu przeszukać. Ciebie też, ty się ładnie wypiąłeś. Spoko. Ale czy wy tu nie macie przypadkiem jakiegoś sejfu? Gdzieś schowanego? Może nie. A tu coś macie? Jakieś drzwi? <clears throat> Jakiś generator chodzi. Wydawało mi się, że to jakaś drezyna, ale dobra. <clears throat> O kurwa. Jak drzwi coś wyjechało. Czyli co, czekaj. A ciebie zabiłem tu z tych schodów, czyli z tych schodów jestem w stanie tu wejść. Tu jest ciapung. Tam nic ciekawego nie ma. W ciapongu co jest? Strzały. I to tyle? Nic tu przykitranego nie macie? Macie. A to jest na strzały. Wyrzutnia strzał. O. A pokaż ją. Ja tych strzał trochę chyba mam. Dobra, 8. A dobra, musisz sobie pompować. <clears throat> O kurde, jaki wskaźnik. Ja nie pamiętam tego wskaźnika w sumie. No dobra, ale wezmę sobie, czemu nie? Potestuję, postrzelam. A, to nie jest budka do rozstrzelenia. Okej, czyli rozumiem, że muszę iść chyba tędy. Kucnij. Dawaj zapalniczkę. No i są drzwi. A za drzwiami jest pająki. Czyli są. Dobra. Tylko czekaj, w którą stronę ja mam iść? Jak pójdę tu... Kurde, no. Czyli to teraz jakbym pod nimi szedł? Jakbym się przekradł, to oni by tutaj nade mną łazili, co sobie gadali na przykład, czy nie? Ja w innym miejscu po prostu wychodzę. Nie u nich, kurwa. Niby, kurde, ta gra nie jest taka wielka, ale <laughs> idzie się bardzo zgubić. A tędy to wyjdę po prostu z drugiej strony.
Dobra, czyli chyba jedne drzwi mi zostały. Bo chyba nie do góry, czy do góry? A tu byłem? Tu byłem. Tędy szedłem? Szedłem chyba. Dobra, to wydaje mi się, że mi jedne drzwi po prostu zostały. Chyba. Czekaj, tędy? To była potrzebna maska chyba. Załóż sobie. Ty, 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 ty. A ty coś masz ciekawego? Nie bardzo, dobra. Ja już się kurde pogubiłem. A nie, bo tędy zszedłem. Matko, znowu będę latał pół godziny i szukał kurde zejścia, przejścia. Czegokolwiek. Czekaj, tu gadałem z nim, czyli jestem jakby na dobrym tropie teoretycznie. Tu jest gość, którego killem. Tu było kilka gości, których killem. Ja poszedłem tędy, a może trzeba iść... <clears throat> No, może trzeba iść tędy. A, właśnie. <laughs> Mam nadzieję, że to jest dobry trop. Tu na pewno nie byłem. No i okej, czekaj, daj mi pierwszą broń. Bo jestem ciekawy, jak to będzie działać. Chociaż obstawiam, że z mutantami to tak średnio. Weź traf mutanta. Lepiej będzie z ludźmi. Kurde, w ostatniej chwili. Rozbrój 15 drucianych pułapek. Okej. Spoko. Ty, ty, ty. Dobra, chyba tędy trzeba jednak iść. Nie, wiesz co, daj no kałach albo pompę w sumie. Pompa chyba będzie lepsza. Co to wystarczyło? A ty co masz? Poza jakimiś pożeraczami twojej duszy. O, dziennik. Metro zabije wiarę w cuda, ale w zamian uczy obywać się bez nadziei. Mimo to bez powołania się na cud nie umiem wyjaśnić, jak udało mi się odnaleźć drogę wśród labiryntu ciemnej, <laughs> wypełnionej tłumem nazistów. Zupełnie jakby mnie ktoś prowadził. Czy to moja głupia nadzieja, której nie chcę zdechnąć? A może tak chciał los? A może tak chciał gracz? Ty, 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 ry, ry, ry. Dobra.
Tu, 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 tu. Tu, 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 ru. Dobra, czyli raczej tędy. I czy my gdzieś tu spotkamy naszego kumpla? Teoretycznie? Teoretycznie to chyba powinniśmy. A ty co masz? Apteczkę masz, a ja mam chyba pełno apteczek. Kurde, szkoda. No i dobra, czyli chyba tędy i tu będzie checkpoint? O, bateria mi się czerpie. Kurde, to trzeba przytrzymać jednak. Ty, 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 ty. Dobra. Tego nie otworzę.
Artyom, my man! You made it!
No, można powiedzieć, że się... O, mamy ten wózeczek.
Now here, climb in here and rest.
Dobra, poczekaj chwilę. Ja sobie tu się tu rozejrzę, aby tak delikatnie. Sobie niczego nie zostawić. Stąd nie mogę nic zabrać. Kurde, no. Tyle smakołyków, ale to inni przemierzający tunele będą mieli okazję z tego skorzystać. Dobra, dzida.
We'll reach Polis soon.
Kurde, z kopniaka palisz? Czyli co? Kurde, a te kubki złomu tu to nie reagują?
These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something much worse.
Fear. We're weak.
Co to jest sen jakiś?
We'll die.
A, czyli nie w tą stronę. <clears throat> Ty, ale jaka ładna jaskinia.
Even children hated by their parents try to love and understand them. We wish to understand you and help you.
Dobra, jebło.
We want to help.
Chcemy pomóc.
We want peace.
A, czyli ja muszę zdążyć?
But that's the only exit. What are you going to do next?
Ciekawostką może być to, że my go po prostu jako Artiom słyszymy. W sensie jego głos. <clears throat> Ciekawe, czy inni słyszą po prostu o tym, co mówi.
It's hard to describe my feelings at that moment. Exhausted, yes, <laughs> but joyful. I had made it. Once I delivered Hunter's message, the rescue of my home station could be decided by those stronger and wiser than I. And my task would be over.
A dobiega końca. Aha, żeby się kurwa nie zdziwił. Dobra, czyli rozumiem, że my jesteśmy już w Polis?
Hey, you at the rail car! Stop the engine! Do not move! Name yourselves!
We're Nazis come here to take your station.
Ulman, is that you? You're lucky Petrovich isn't here. He's not a man for jokes. Who's that with you?
He's from the northern frontier. I'm escorting him from the Black Station.
All right, come on through.
Ale macie oczyska. Jak w Splinter Cell. Dobra. Dzień dobry. A, czyli dotarliśmy na stację Polis. Kurde, jakie tutaj macie sprzęty. Panućki. Dobra, wrota się otworzyły i przed nami główna stacja chyba metra. Chyba główna stacja. Polis, największe, kurde, zbiorowisko, skupisko ludzi. <clears throat> No, żyjąc takim małym, na małej stacyjce, w jakimś fragmencie metra, to wjeżdżając do takiego Polis, to się wydaje, kurde, jak metropolia, nie? Tyle miejsca, tyle możliwości. <clears throat> O, dobra. <clears throat> Czyli jesteśmy na miejscu.
All right, let's go.
Let's go. A wy co, więźnie, czy?
Don't whine.
What are you looking at? Get lost!
Ale kurwa. Idę, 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 idę.
Come on.
Dobra, idę, idę. <clears throat> Ty, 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 ty.
Move it!
Welcome to Polis, Captain Krasnov. You've come a long way, young man. Where exactly are you from?
He's from the exhibition.
What, can't he speak for himself?
Look, Captain, it's the kid's first time in Polis. He's been through hell getting here, and he's carrying Hunter's message to Miller. So cut him some slack, huh?
All right, all right. Get changed. There's the clothes. You can leave your gear. It'll be safe here. You'll get it back sparkling clean.
You go ahead and take some rest, Artyom, and I'll go find Miller. I hope he's not out on a mission.
By the way, don't forget to scrub yourself down in the lobby, old man.
Okej.
I won't, I won't. <clears throat> You pain in the ass.
Would you rather have two-headed kids? <laughs> Idiot.
No dobra, czyli jesteśmy przywitani w Polis.
Hello!
Dzień dobry. <clears throat> Odkąd tylko pamiętam, zawsze marzyłem o wizycie w Polis. Ciężkie, beznadziejne życie pod ziemią potrafi człowieka wyczerpać, zmienić go w dzikusa lub bestię. Tylko mieszkańcy Polis umieją wciąż zachować podobieństwo do wielkiej rasy ludzkiej, która w przeszłości władała tą planetą.
Polis to azyl dla naukowców, akademików i artystów, tych, którzy na innych stacjach musieli czuć się bezużyteczni. To ostatnia cytadela cywilizacji i kultury w metrze. Krążą opowieści o tym, jak światło elektryczne pozostaje tam włączone za dnia i w nocy, tak jak w naszej przeszłości, która nigdy już nie wróci. Polis spełniło wszystkie moje najśmielsze oczekiwania. Obszerna, lśniąca, wyczyszczona do perfekcji, prawdziwe podziemne miasto. To cztery stacje połączyły się z sobą, tworząc jakby salę starożytnych świątyń, które widziałem w starych książkach. Czuję tutaj taką niewiarygodną energię. Można <clears throat> wręcz uwierzyć, że ludzkość jeszcze kiedyś powstanie z klęczek. Jeśli w metrze jest w ogóle jakaś siła zdolna obronić Wogn przed cieniami, nie mogła zamieszkać nigdzie indziej, tylko tutaj. Okej, czyli przytłoczyło go trochę to Polis. A co tu grasz? Jakieś SimCity? No dobra. I to tak na dzień dobry
Need ammo? Ask me.
jest handlarz. Dobra, ja mam full.
Too late.
A cure for everything.
Czekaj, a jak to bym sobie kupił?
Always handy.
Dobra. Amunicję. Czekaj, to mogę w sumie sprzedać.
The Black Station. Oh, and by the way,
Bo ja tego aktualnie...
they're definitely creepy.
Dobra, może nie będę tego sprzedawał w sumie.
Good deal.
A ty co możesz?
Come, look, try and buy.
Czekaj. Jaką ty masz broń? Masz tą broń.
For you.
Ale drogie. A to?
Just buy and shoot. Take it. Just one of those left.
Czekaj, Kałach 2012, a to jest cyklostrzał? Strzelba z obrotowym bębnem montowana za pomocą prymitywnych narzędzi z łatwo dostępnych elementów rowerów i rurek metalowych.
Nice gun. You won't regret buying your purchase.
Fantastycznie łatwo do zrobienia i równie skuteczna w walce w zamkniętej przestrzeni metra. Okej, spoko opcja. Ale może innym razem.
Whatever.
Artyom, I'm Miller. Where is the message from Hunter? This way.
<clears throat> Dobra.
You won't find better rates in the whole metro.
Ale w takim wypadku z młynarzem
Special offers. Bullets exchange. You won't find better rates in the whole metro.
Miller does not like waiting.
pogadamy jutro. Znaczy jutro, pojutrze. A ja za dzisiaj dziękuję. Do następnego. Hej!